Okej, to witamy serdecznie. Nazywam się Barbara Krystosiak, jestem menadżerem do spraw relacji ze społecznościami.
A ja się nazywam Barbara Krywoszejew i jestem związana ze Stowarzyszeniem Cyfrowy Dialog i razem z Amazonem mamy zaszczyt i przyjemność realizowania różnych działań edukacyjnych, o których dzisiaj opowiemy.
Reprezentuję zespół Community Engagement, który ma swoje struktury na całym świecie. Misją naszego zespołu jest budowanie długofalowych relacji z partnerami społecznymi, żeby wspólnie adresować potrzeby lokalnych społeczności. Amazon od wielu lat wspiera działania pomocowe w szerokim zakresie. Najważniejsza dla nas jest edukacja oraz wszelkie działania integrujące, o których też za chwilę więcej powiemy. Prowadzimy projekty długofalowe, na przykład Kindloteki, program, o którym na pewno Państwo już słyszeli. Reagujemy także na pilne, natychmiastowe potrzeby związane chociażby z pomocą odnośnie kryzysu humanitarnego. Jako zespół angażujemy też naszych pracowników, prowadzimy globalne kampanie pomocowe. Przykładem może być Back to School. W tym roku wspólnie z Polskim Czerwonym Krzyżem spakowaliśmy 32 tysiące wyprawek szkolnych dla dzieci i z Polski, i z Ukrainy. Czy kampania Amazon Goes Gold prowadzona w tym miesiącu we wrześniu, której celem jest budowanie świadomości na temat nowotworów dziecięcych. Edukacja jest dla nas najważniejszym obszarem, dlatego większość naszych projektów jest właśnie poświęcona dzieciom i młodzieży. Program Kindloteki powstał 5 lat temu. Jego głównym celem było promowanie czytelnictwa wśród dzieci i młodzieży, ale także wyrównywanie szans społecznych. Dlatego nasze punkty kindlotekowe znajdują się przede wszystkim w małych miejscowościach. Program cały czas się rozwija. Mamy już 96 punktów. Jeśli chodzi o program, zajęcia, które są oferowane, słuchamy partnerów społecznych, słuchamy edukatorów i staramy się tą ofertę dopasować do aktualnych potrzeb. Widzimy, że duży potencjał, duża potrzeba jest w zakresie rozwijania kompetencji przyszłości.
kompetencji związanych z edukacją STEM, kodowanie, dlatego też takie zajęcia wspólnie właśnie z Cyfrowym Dialogiem wprowadziliśmy już ponad 2 lata temu.
Tak, i Kindloteki i STEM Kindloteki to są dwie formy takich punktów edukacyjnych, które są skoncentrowane rzeczywiście w tej zachodniej Polsce. Wynika to z tego, że to jest działanie Amazona, które kieruje też do takich społeczności lokalnych, w których jest na co dzień obecne, gdzie znajdują się centra logistyczne i biura Amazona, stąd tam te wszystkie punkty się znajdują. Wszystkie znajdziecie na naszej stronie internetowej kindloteka.pl, na którą zapraszamy, żebyście sprawdzili, czy w waszej okolicy Kindloteki czy STEM Kindloteki nie ma, bo z tych zasobów można korzystać, zwłaszcza gdy znajdują się czy w bibliotekach, czy w domach kultury. Czasami są w szkołach, ale też często można do nich przyjść i skorzystać z tych zasobów, bo z jednej strony to są takie kąciki edukacyjne, które my doposażyliśmy w różnego rodzaju narzędzia, które przede wszystkim pozwalają na przeprowadzenie atrakcyjnych zajęć rozwijających różne kompetencje, o których mówimy dzisiaj od rana i będziemy mówić jeszcze jutro i o których Wam też za chwilę jeszcze opowiemy. Dlaczego i jak możemy te kompetencje też rozwijać wtedy, kiedy nie jesteśmy w tym miejscu, gdzie Kindloteka się znajduje, bo to jest lokalne działanie, ale też mamy propozycję ogólnopolską.
Tak, za chwilę więcej o tym rozwiązaniu i o tym narzędziu, które będzie ogólnodostępne i bezpłatne, więc będziemy zachęcać oczywiście do zapoznania się ze szczegółami. I jeszcze parę słów na temat naszych działań związanych z integracją, ponieważ to właśnie integracja dzieci i młodzieży jest w tym momencie kluczowa. Zaangażowaliśmy naszych pracowników w skoordynowaną pomoc humanitarną. Wspólnie z naszymi zespołami zorganizowaliśmy akcję Witaj w szkole, pakując wyprawki szkolne dla rodzin i dla dzieci uchodźców. Tą akcję powtórzyliśmy w sierpniu z Polskim Czerwonym Krzyżem i przekazaliśmy 32 tysiące wyprawek szkolnych. Kontynuujemy donacje. To są donacje finansowe, donacje materiałowe, donacje sprzętu i książek. Przekazaliśmy 44 tysiące książek, które powstały we współpracy z Zaczytanymi i Kosmosem. Te pozycje mogą Państwo znaleźć w materiałach. Są to książki dla dzieci przygotowane w języku polskim i ukraińskim. Powołaliśmy wolontariat pracowniczy. Ponad 1000 pracowników zaangażowało się w działania pomocowe. Tutaj też ogromny sukces i pozytywna energia ze strony pracowników, która też miała wpływ na integrację społeczności ukraińskiej. I Zdolni Odkrywcy. I to jest właśnie to narzędzie, o którym chcemy powiedzieć dzisiaj najwięcej. Jest to nowa inicjatywa, która powstała z wykorzystaniem struktury naszych Kindlotek. Pierwsze zajęcia odbyły się pod koniec zeszłego roku szkolnego. W przyszłym tygodniu wznawiamy kolejne. Jest to bogata oferta dedykowana nie tylko dzieciom i młodzieży z Polski i z Ukrainy, ale także dedykowana państwu, edukatorom, ponieważ w ramach tego programu proponujemy lekcje dwujęzyczne STEM, a także lekcje związane z integracją, poznaniem kultury polskiej i ukraińskiej. Przygotowane zostały także dwujęzyczne karty pracy. Już przekazaliśmy szkołom setki tych materiałów. One są też dostępne na stronie kindloteka.pl, także zachęcam, można pobrać. Organizujemy kurs kultury języka ukraińskiego w wersji online oraz kurs STEM po ukraińsku. I oddam teraz głos Basi, która powie dokładnie, jak Państwo mogą skorzystać z tego narzędzia.
Bardzo dziękuję. Dokładnie tak. Chciałam trochę więcej o tych działaniach, bardzo konkretnych. Jeszcze nie mówiliśmy na dzisiejszej konferencji o tym, jak mierzymy się z tym wyzwaniem, które ciągle mamy w szkołach obecnych i jak możemy na nie odpowiadać. I generalnie wiem, że dużo robicie i świetnie sobie radzicie, ale my chcemy wam jeszcze trochę bardziej pomóc i dlatego pomyśleliśmy też, bazując na naszych doświadczeniach z pandemii, kiedy przeprowadziliśmy ponad 100 lekcji online, w których wzięło udział setki tysięcy dzieciaków, to tutaj też chcemy umożliwić sobie i wam takie lekcje online kierowane do dzieciaków z Polski i dzieciaków z Ukrainy. I to będą właśnie lekcje prowadzone przez dwóch prowadzących w dwóch językach. Za chwilę pokażę wam fragment z naszej lekcji z końca roku szkolnego, kiedy przeprowadziliśmy pilotaż. Wtedy te lekcje były prowadzone przez Krzysztofa i Julię, którzy w dialogu ze sobą zachęcają dzieci, młodzież do aktywności, do tego, żeby w takich lekcjach wziąć udział. One są oparte o tematykę systemową, też kilka przykładów za chwilę wam pokażę. I właśnie to, co myślę, że jest cennego w tych lekcjach, to to, że dajemy dzieciakom pewien poziom bezpieczeństwa, bo one mogą usłyszeć swój język i mamy nie tylko trafiają na polskiego nauczyciela, ale oprócz polskiego prowadzącego jest osoba prowadząca mówiąca bezpośrednio do nich w języku ukraińskim, ale też mówiąca w języku polskim, więc w dialogu i dzieciaki z Polski, i dzieciaki z Ukrainy mogą usłyszeć swój język i przy okazji też trochę i się wesprzeć, zintegrować, ale nauczyć też czegoś nowego. I tutaj fragment, o, już załadowała nam się jakość, fragment lekcji, w której Krzysztof i Julia, to był fragment naszej pierwszej lekcji, trochę mówią o tym, jak te lekcje będą wyglądać.
Добрий день.
To już 11:30, więc możemy zaczynać nasze spotkanie polsko-ukraińskie, takie nasze pierwsze też dla klas 4, 4-8. Tego jeszcze nigdy nie robiliśmy w takim zestawieniu. Ja od razu się przyznam, ja bardzo mało rozumiem po ukraińsku, ale to jest tylko dowód na to, że jak się chce, to można wspólnie ze sobą współpracować, bo jest ze mną Julia.
Так, доброго дня. Криштоф пояснює те, що ми разом сьогодні з вами будемо проводити урок. Ми ще такого не робили раніше. Це буде спільний українсько-польський урок, і Криштоф буде проводити урок по-польськи, і я з вами буду по-українськи розмовляти. Мене звати Юлія. Зараз я трохи пізніше розкажу, хто я є.
Tak, tak będziemy mieć, słuchajcie, że to będzie polsko, będzie i polski, ja będę tutaj po polsku mówił, Julia będzie po ukraińsku, więc jeśli w waszych klasach są uczniowie z Ukrainy, to też będą mieli możliwość wzięcia udziału i pewnie pouczenia się trochę polskiego z nami, a wy jako polscy uczniowie pouczycie się trochę z nami też ukraińskiego.
Так. Так.
Ja też się trochę poduczę, mam nadzieję.
Tak, zaczynamy już w najbliższy wtorek. Mamy lekcję dla dzieciaków z klas 1-3. Z naszego doświadczenia robimy zajęcia dla pierwszej zmiany o 9 rano we wtorek i tą samą lekcję będziemy powtarzać w czwartki o godzinie 13:15. I mamy cykl dla starszych dzieciaków z klas 4-6. Wszystkie będą prowadzone przez parę prowadzących Mikołaja i Julię. Mikołaj jest edukatorem, który od już pewnego czasu z nami współpracuje, Julia też. Mikołaj mieszka od kilku lat w Polsce i zajmuje się edukacją STEM. Julia jest Ukrainką, jest nauczycielką, też zajmuje się STEM-em i jest w Polsce od marca. I zaproszą nas do takiej właśnie przygody, podróży przez różne STEM-owe tematy, w zależności trochę od potrzeb, które wysłuchamy, trochę od tego, jak nam nasze doświadczenie podpowiada, które tematy są rzeczywiście interesujące, ciekawe i w które dzieciaki wchodzą jak w masło. Te tematy to na przykład właśnie ludzie, którzy zmienili świat, ale także artyści, czy samochód przyszłości i jak go zaprojektować, tematy ekologiczne. Więc tutaj Zapraszamy do udziału. Ten udział jest jakby, oczywiście lekcje są bezpłatne, rejestracja jest bardzo prosta. Zajęcia będą się odbywały na Click Meetingu. To, co jest Wam potrzebne, żeby wziąć udział w naszych lekcjach, to tak naprawdę ekran i dostęp do internetu <laughs> oczywiście. Bez niego będzie ciężko, ale nic więcej nie jest potrzebne. Będziemy się komunikować na czacie, ale to doskonale znacie z edukacji zdalnej. Na pewno wszyscy macie doświadczenie z takimi zajęciami. Zachęcamy serdecznie Was z Waszymi uczniami, ale też do przekazania innym nauczycielom, nauczycielkom, z którymi współpracujecie, że takie zajęcia rozpoczynamy.
Tak, może warto dodać, że już 700 uczniów wzięło udział w tych zajęciach. Informacja zwrotna jest bardzo pozytywna i to, co jest potrzebne, to właściwie tylko dostęp do internetu i chęci.
Dokładnie tak. Zresztą ja się śmiałam, bo przed nami, przed obiadem i Krzysztof opowiadał o innym działaniu, ale Krzysztof często z nami współpracuje. Mariola opowiadała też o innym działaniu, ale też często z nami współpracuje i widzieliście, jaką energią nas porwali i tak staramy się, żeby nasi prowadzący nas porywali swoją energią, więc trochę mówią o jakości naszych działań. Oprócz STEM-owych lekcji przygotowaliśmy właśnie karty pracy dwojakiego rodzaju. Pierwsze karty pracy to są takie karty na wstęp. One mają taki tytuł Poznajemy się, które możemy wykorzystać, kiedy dzieciaki ciągle do nas trafiają. Nowe z Ukrainy, bądź do pracy takiej grupowej, bądź do indywidualnej. Dajemy dwójce dzieci, dziecku, które mówi po polsku i dziecku, które mówi po ukraińsku, żeby mogły się lepiej poznać. Tych kart jest 10. One są na bardzo różne tematy, od tego właśnie, jaki jest system oceniania i że w Polsce jest trochę inny niż w Ukrainie. Mamy te karty też przygotowane w języku czeskim, tam jest jeszcze inaczej, <laughs> ale to jak ktoś by się chciał jeszcze czeskiego uczyć dodatkowo, to również można wykorzystać. Mamy też karty bingo, mamy bingo konferencyjne, mamy też bingo dla dzieciaków, w którym właśnie poszukują różnych wspólnych cech z innymi osobami w swojej klasie, w swojej grupie czy w swoim otoczeniu. Więc to jest jedna propozycja, czy do wykorzystania grupowego, czy takiego indywidualnego, żeby umożliwiać współpracę. Poza tym mamy karty STEM-owe, które już zachęcają nas do konkretnej aktywności, odkrywania danego zagadnienia związanego z właśnie edukacją STEM. Ich jest również 10, one są dwujęzyczne, ale ponieważ jest na nich trochę więcej treści, to są karty w języku polskim i karty w języku ukraińskim, więc Trzeba wtedy, jeżeli mieliby uczniowie pracować razem, to wydrukować im dwie. I tutaj są przykładowe, na przykład o zwierciadle, ale też jak zrobić własne zwierciadło, jak to zwierciadło działa i wtedy tworzymy na przykład kalejdoskop, wykorzystując właśnie zwierciadła, prosty sposób. Czy podróżujemy po Układzie Słonecznym i odkrywamy różne ciekawostki o planetach, ucząc się na ten temat. Czy jest na przykład karta pracy o różnych liczbach, to dla młodszych dzieciakach, o bryłach, więc tych kart jest rzeczywiście sporo. Dla starszych mamy i uczenie maszynowe, mamy kodowanie, więc te karty są bardzo konkretną propozycją do wykorzystania bezpośrednio na zajęciach, ale też taką, którą możemy dać po prostu dzieciakom, żeby popracowali w domu, czy podrzucić pomysł rodzicom, co mogą zrobić. Ale mamy też propozycje dla Was i myślę, że to mogą być takie 10 przyjemnych spotkań w czwartkowe wieczory, bo w najbliższy czwartek uruchamiamy nasz kurs języka i kultury ukraińskiej. To jest kurs, który będziemy robić we współpracy z naszym Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli, Cyfrowy Dialog, więc będzie można na koniec otrzymać też certyfikat. Kurs poprowadzi Jacek i Maryna i oni najlepiej Wam o nim opowiedzą.
Pomysł jest taki, że Maryna, którą znam już od kilku miesięcy i która pracuje razem ze mną w szkole, my na co dzień, żeby było szybciej, porozmawiamy się ze sobą po angielsku. Ale tu dla Państwa będziemy porozmawiać się w swoich językach, bo tak sobie myślimy, że trochę tak jest, że z naszymi uczniami musimy się kontaktować właśnie takim trochę sposobem, którym musimy kombinować, a to trochę po polsku, a to trochę po ukraińsku, czasami po angielsku może, ale tak a czasami na migi i dlatego sobie przygotowaliśmy tutaj trochę więcej miejsca, żeby nam wystarczyło. Więc kiedy Maryna będzie przy głosie, kiedy w końcu jej oddam ten głos, to wtedy będziemy rozmawiać właśnie w naszych językach i w ten sposób postaramy się siebie rozumieć dokładnie tak, jak pewnie uczniowie i nauczyciele starają się zrozumieć siebie nawzajem.
Отже, ми собі маємо такий план. Подумали, що коли до вас в клас приходить іншомовна дитина, дитина з іншої країни, то є дві проблеми. Одна – це мова, коли ви погано розумієте дитину, а дитина ще гірше розуміє вас. І друга проблема – це певна культурологічна відстань.
І тому ми так собі подумали, що кожного разу ми будемо трошки розглядати українську, якісь там базові фрази, якісь звичні звороти, можливо, жарти якісь. І окрім цього будемо розповідати чи, не знаю, розмовляти про культуру, історію, географію, про, можливо, якісь особливості навчальні.
Okej, ja tylko staram się złapać. Czyli będziemy rozmawiać głównie o kulturze, będziemy rozmawiali o współczesnej Ukrainie, będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób obecnie się mówi, jakie są typowe zwroty, głównie dla młodych ludzi, co młodych ludzi z Ukrainy śmieszy, jakie mają tak zwane teksty, czy jak tekszczą. Będziemy też się przyglądali oczywiście językowi, zwłaszcza że te języki są trochę podobne, a trochę potrafią nas mylić. Mhm. Jesteśmy, Maryna i Jacek będą z Państwem. Trochę czuję się, jakbyśmy zaczynali jakąś nową przygodę.
Stwierdziłam, że lepiej jak oni nam powiedzą, to był fragment takiej lekcji, którą zrobiliśmy przed wakacjami też testując. Ona trwała lekcji, spotkania, bardziej to są spotkania niż lekcje, trwała około pół godziny, kiedy Jacek i Maryna opowiadali, do czego nas zapraszają. To będą spotkania poświęcone i językowi, i kulturze. Tak jak słyszeliście, Jacek nie mówi po ukraińsku i wiem, że jednym z nas jest dużo łatwiej było zrozumieć Marynę, innym osobom dużo trudniej, to wynika z różnych czynników. Ale mam nadzieję, że ten kurs, te webinary trochę nam ułatwią odnalezienie się w tej sytuacji, w której się znaleźliśmy, a też będzie przestrzeń na to, żeby zadawać pytania, czy podpowiadać tematy, na które chcielibyście porozmawiać, czy dowiedzieć się więcej. O, znowu się przesunęło nasze logo. Zapraszamy. To jest kurs, który nie wymaga rejestracji. Można się po prostu zalogować i wziąć udział czy we wszystkich spotkaniach, czy w jednym, ale jeżeli chcielibyście otrzymać certyfikat NODN-u, to wtedy trzeba się zarejestrować, bo jak wiecie, certyfikaty mają swoją numerację i wymagają odpowiednich danych i wtedy trzeba się zarejestrować pod tym linkiem, ale można się po prostu zalogować i zapraszam serdecznie w najbliższy czwartek o godzinie 19. Myślę, że to będzie po prostu taka relaksujący wieczór i bardziej ja traktuję te spotkania jako relaks niż jaki faktycznie taki kurs i lekcje. I mam nadzieję, że dla Was też to będzie taka propozycja.
I oprócz tego mamy też propozycje dla kadry z Ukrainy. Jeżeli w waszych szkołach takie osoby uczą razem z wami, to chcemy zaprosić na taki kurs, gdzie trochę podzielimy się naszym doświadczeniem STEM-owym. To będzie już kurs stricte w języku ukraińskim, więc jeżeli ktoś z was chce, to oczywiście też zapraszamy, ale <laughs> tutaj ta znajomość języka jest niezbędna, bo nie będziemy go ani tłumaczyć, ani nie będzie takiego wsparcia językowego Polaka, bo kierujemy go bezpośrednio do osób z Ukrainy. Te zajęcia będą odbywały się w środy co 2 tygodnie i tutaj też macie grafik, to jest <laughs> to słowo, będziemy mówić o różnych tematach i wszystkie te informacje znajdziecie też na naszej stronie, tam były różne linki, a tutaj już można bezpośrednio na naszą stronę programu Zdolni Odkrywcy trafić czy przez link, czy przez QR kod.
Tak, na stronie kindloteka.pl znajduje się lista wszystkich placówek kindlotekowych i szczegóły dotyczące programu Zdolni Odkrywcy, także zapraszamy gorąco.
Dziękujemy.